Okres przedświąteczny, a więc sprzątanie, a więc wojna. Wojny się biorą ze sprzątania. Istnieje taka tendencja wśród pań, aby do robót domowych zatrudnić chłopa. Jest to decyzja czysto ambicjonalna ze strony kobiet, bowiem <laughs> nic tak nie przedłuża sprzątania jak udział w nim mężczyzny i nic tak nie rodzi konfliktów. Udział w sprzątaniu poważnie nadszarpuje męską psychikę. Jeśli kilka takich psychik zostanie nadszarpniętych, no to chłopy się zbierają, idą do wodza i mówią: wodzu, chodźmy w cholerę na jakąś wojnę, coś pozdobywać, coś pogwałcić, bo nam szczota i szmata obrzydły. Albo chociaż wodzu na piwo. Ale wojna psychologiczna trwa. Przychodzi dzień podstępnego ataku. Wstajesz, podchodzisz do lustra rano i pierwszą rzeczą, jaką widzisz, jest facet z odkurzaczem w ręce. No ale odkurzanie to ten, można, można jakoś łyknąć, tylko trzeba sobie zabawę wymyślić. Na przykład tak z kulką papieru, nie? Jak ją się rzuci w okolice dziury z tyłu odkurzacza, nie? To ona tak <laughs> odskakuje. I przestrzeń na przykład między krzesłami to może być bramka. I tak należy manewrować kulką i maszyną, nie? By ta kulka wpadła do bramki. I fajnie te karne tak się strzela, nie? Tylko dobrze jest ustawić <laughs> butelkę z piwem na bramce. I celny strzał i w nagrodę łyk piwa. Tylko jak się kobita kapnie, to jest ostra awantura, no. Dlatego ja proponuję, żeby na opakowaniu każdego sprzętu do sprzątania był napis ostrzegający. Sprzątanie może być przyczyną wielu groźnych konfliktów, a nawet wojny domowej. Podpisane Rada Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych. Dziękuję za uwagę.